Ręce. Tak jak składamy ręce z przodu, powinniśmy również złożyć ręce z tyłu na plecach. Następnie skręcamy jedną stopę o 90 stopni w bok, drugą bardzo głęboko do wewnątrz i trzymając kolana wyprostowane, na wdechu odchylamy głowę do tyłu. Na wydechu zginamy się w biodrach i opieramy brzuch,
Klatkę piersiową i głowę na nodze. Wdech
Skręcamy stopy w drugą stronę. Jedna stopa 90 stopni, druga bardzo głęboko, 80 stopni do wewnątrz. Wdech, głowa do tyłu. I na wydechu pochylamy się do przodu.
i wdech.
Wstajemy. Pokażę teraz Państwu z tyłu. Dłonie muszą być mocno złączone. I w drugą stronę.
I pozostajemy w tej pozycji przez kilka sekund.
Dziękuję bardzo.